Witam, Szanowni Państwo, jesteśmy w ostatnim z dzisiaj prezentowanych e, mieszkań na parterze. Mieszkanie ma około sześćdziesiąt metrów. Składa się z przestronnego salonu z kuchnią, z dwóch pokoi. Z każdego z pokoi jest wyjście na taras. Tutaj, jak widać, mamy trzy wyjścia z salonu. Tutaj jest dosyć spory ogródek. Przejdziemy teraz. Tutaj możemy mieć miejsce na sporą szafę. Jeden z pokoi, tak jak mówiłam, z wyjściem na ogródek. Drzwi wejściowe. Przy wejściu zaraz mamy łazienkę. I kolejny pokój, również z wyjściem na ogródek. Może otworzymy, jak to wygląda. Mamy zasadzone drzewka. Także to jest to mieszkanie. Z każdego pokoju wyjście na ogródek. Przypominam, że mieszkania mają ogrzewanie podłogowe z sieci miejskiej, także tutaj już nie tracimy w pomieszczeniach miejsca na kaloryfery. Sterowane tutaj w każdym pomieszczeniu. Jeszcze raz rzut na salon przestronny z kuchnią. Także zapraszam do oglądania. Ogródek fajny, jest sporo miejsca na e, osiedlu jest jeszcze plac zabaw dla dzieci, kameralne, ciche, spokojne osiedle, a zarazem dostęp do pełnej infrastruktury. Naprzeciwko mamy sklepy, em, siłownię, basen, aptekę, dostęp do lekarzy, blisko komunikacja miejska. Także fajne, naprawdę fajne, gotowe mieszkanie. Zapraszam do oglądania.